Witajcie. Wygrzebałam z czeluści szafy stary projekcik, który zaczęłam, porzuciłam. Chciałabym teraz razem z Wami go dokończyć. Jest niteczka, taka fajna, 4 nitki i jedna jest srebrna, piąta. Jest to z kokonków, na zamówienie robiona, tak? Oni Wam w kokonkach robią kto jak chce, sobie sam wybiera kolorki, długość, grubość. Także wyjątkowo to nie jest od Mariolki. To ogólnie, z tego co pamiętam, miała być bluzka. Miała być jakaś tam fajna sobie bluzka z takim troszeczkę nietypowym dekoltem. No za dużo tutaj Wam teraz nie pokażę, bo nie chcę, żeby mi pospadało. Ale tak, tu jest standardowo robione reglanem. Początkowo było robione do tego miejsca w rzędach. I oczka były dodawane tu, zarówno jak i tu, także powstawał taki szpic, tak? Taki serek. I tu w tym momencie, z tego co policzyłam, dodałam 20 oczek na połączenie tych dwóch, że tak powiem, brzegów dekoltu. Także dekolt taki troszeczkę będzie kwadratowy. O. Później będzie trzeba jakoś szydełkiem to chyba wykończyć. Nie wiem, nie pamiętam, co ja tu planowałam, co ja tu kombinowałam. Ale spróbuję z tego zrobić sukienkę, bluzkę, sama nie wiem, zobaczymy, co mi wyjdzie. I teraz tak, z tego co się doliczyłam, jak ja zaczęłam robić, na plecy miałam 38, ogólnie miałam 70 oczek, tak? Na plecy miałam 38, na każdy reglanik miałam po 2 oczka, na rękawy miałam 10 i 10 i tutaj przód zaczęłam od dwóch oczek, tak? Tu miałam 2 oczka, tu miałam 2 oczka na ten dekolt, tak zaczynałam w rzędach i na prawej stronie, na prawych oczkach dodawałam tu i tu. A teraz będziemy oddzielać rękawy. O, już mi tu, widzicie, pospadały oczka. Się tego bałam, ale dobra. Misza o to. Coś tu mi się poplątało. Aha, i wyszłam z kadru. Dobra. Wróciłam, jestem w kadrze. Teraz tak, oddzielamy sobie rękawy. Zdejmuję oczka.
Czekaj, aha, dotąd. No coś tu, wiecie, tak trochę ciężko idzie. Na tą żyłkę nie chcę wejść. Widzicie? Kurczę blade, chyba będzie trzeba zrezygnować z żyłki, bo żyłka się okazała za gruba. No jasne. Dobra, zaraz wrócę. No dobra, jeszcze nie powiedziałam, że mam druty trójeczki. I teraz co? Okazało się, że żyłka jest po prostu za gruba. Nie dam rady w tym projekcie wykorzystać żyłki, więc po prostu sobie przerzucę na druty pomocnicze. Wzięłam druty bambusowe. Dobra, to się zobaczymy, jak przerzucę. Oczka nabrane na drut pomocniczy i teraz jeszcze chciałabym dodać 10 oczek pod pachą. Czyli po prostu sobie narzucę 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mamy 10 oczek dodanych pod pachą i teraz będę robiła dalej, kontynuowała robótkę prawymi oczkami w okrążeniach. O. I tak sobie robimy w okrążeniach. Czy coś będę dodawała? Nie wiem. Jak coś wymyślę, coś będę dodawała, coś będę zmieniała, to po prostu się spotkamy i Wam pokażę. Na chwilę obecną robię tylko i wyłącznie okrążenia prawymi oczkami. Co z tego będzie? Albo bluzeczka, albo sukienka. Standardowo u mnie wyjdzie w praniu. Sukieneczka rośnie. Nie pokazywałam Wam tam jakichś szczegółów tego wszystkiego, bo przykładowo oddzielanie rękawów, no to, bo to już była gotowa robótka tam zaczęta, to nawet nie oddzielałam, bo już miałam zrobione, ale w jaki sposób oddzielam rękawy, to znajdziecie na moim kanale, w innych filmikach. Tak samo nie nagrywałam filmu tutaj z robienia na rękawkach listków, czy tutaj robienia tych listków, bo sam filmik by zajął z 2 godziny.
To jest taka no troszeczkę dłuższa praca, ale ten wzór, w jaki sposób ja robię, znajdziecie na moim kanale. Ważna informacja, to zanim zaczniemy robić listki, koniecznie musi być liczba oczek podzielona przez 12. Tu miałam liczbę oczek podzieloną przez 12, tak samo tutaj na rękawach miałam liczbę oczek podzieloną przez 12. Teraz tak, dodawanie oczek, bo dodawałam oczka. Tutaj pozaznaczałam, momencik, tylko odnajdę się, tak jest tutaj. Zaraz wszystko pokażę, wytłumaczę. Dodawałam oczka co dziesiąte oczko. Tu, tu, tu i tu dodawałam oczka co dziesiąte oczko z nitki poprzecznej, czyli z nitki poprzecznej, czyli dodawałam, już Wam tu pokażę w jaki sposób. Ojejka, jejka. Z tej nitki, tak? Tutaj z tej nitki w ten sposób nabierałam. O, przeciągałam i dodawałam oczko w ten sposób. Dalej, dokładnie tak, tu widać nawet, moment, rękę podłożę, widzicie? Tu w ogóle nieudany sposób dodawania oczek. Tylko tu, w tym jednym miejscu na brązowym markerze dodawałam oczka, dzieląc nitkę. Zaraz też Wam pokażę, w jaki sposób. I to jest najmniej udany, czyli mam włóczkę mam z 4 nitek, więc brałam dwie nitki, przerabiałam, później kolejne dwie nitki, tak, oczko dzieliłam na pół. To jest najmniej udany sposób dodawania. Całą resztę oczek, tak, tutaj już wszystko, dodawałam po prostu przez narzut, tak, jak robiłam narzut dalej, więc to moim zdaniem najmniej rzuca się w oczy przy tej włóczce, najlepiej wygląda te dodawanie oczek. Zazdroszczę dziewiarkom, które dodają oczka tak, że w ogóle tego nie widać. Może kiedyś dojdę do takiej perfekcji. Fajnie by było. Teraz tak, jeszcze może troszeczkę powiem od razu o jakichś tam wymiarkach tej sukni, co tam już jest. Na pewno jeszcze kilka razy będę mierzyła, ale mamy 40 cm, o, uciekłam, 40 cm tutaj mamy szerokości. To jest akurat na biuście, wypada na biuście.
Wysokości no 7 cm, a w rzędach to są 24 rzędy, bo tak wychodzi akurat z jednego raportu wzoru. Wszystkie oczka, wszystkie tutaj dodawałam co dziesiąte, tak? Czyli przerobiłam 10 i po dziesiątym dodawałam. Pierwsze dodawanie było po 3 cm. Następne dodawanie było no jakieś 2,5 cm wysokości. Następnie też gdzieś tak około 2,5 cm. Kolejne około 4. Następne 3. Później mamy 3,5 cm. No około 5. Następne około 6,5 cm. Od różowego do zielonego markerka mamy, no będzie 8, 8, nie, 9 cm. I tu na razie tyle, więcej nie dodawałam. W okrążeniu mi się wydaje, wiecie co, nie liczyłam, ale tak na oko mogę Wam powiedzieć, że na pewno ponad 400 oczek, może nawet coś w pobliżu 500 oczek będzie. Teraz co? Już raczej chyba nie będę dodawała. Jeżeli będę dodawała, to jeszcze Wam na pewno o tym powiem. Jeszcze porobię. Musi być troszeczkę dłuższa. Teraz z tego, co pomierzyłam, to tylko tyle, co zakrywa pupę, ale tak mniej więcej na wysokości kolan albo tuż na samym końcu dole tej sukienki jeszcze raz zrobię ten wzorek, tak? Na wysokość 24 rzędów. Tak samo tutaj rękawy mam wzorek na wysokości 24 cm. Tak samo musimy odwrócić na przód. Widzicie, to taki dekolt wychodzi troszeczkę, nie widzicie, uciekłam z kadru. Taki troszeczkę taki jakby w kwadracie czy coś. Pierwszy raz w życiu takie coś robiłam. No ale co, zawija się, okropnie to wygląda. Na początku miałam w planach ten wzór przenieść tu i zasłonić, ale no to jest dodawanie oczek jakoś, żeby to wyglądało, no i niestety nie czuję się na siłach. Więc co, postanowiłam, że Dookoła srebrną nitką zrobię takie wykończenie na szydełku. Co z tego wyjdzie? Nie mam dlatego pojęcia, bo ja i szydełko nie za bardzo się lubimy. Ale więc skoro tu będzie wykończenie srebrną nitką, na pewno będę musiała zrobić tu wykończenie srebrną nitką i na dole też, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Tak, kochani, jak obiecałam, pokazuję Wam tutaj część, którą robię już z listkami. I teraz taka moja podpowiedź dla osób, które nie są wprawione w robieniu i mają problem nawet z najłatwiejszymi wzorkami, tak jak ja. Podzielić sobie co 12 oczek markerami. Słowa mi dzisiaj uciekają, kurczaki. Po prostu tak, tak jak mówiłam, tak, ilość oczek dookoła musi być ilością podzielną przez 12. Następnie co 12 oczko umieściłam marker. Podzieliłam po prostu na raporty. Także teraz w każdej chwili, jak sobie przerwę, czy jak zrobię jakiś błąd, nie muszę cofać się ileś tam, szukać, gdzie to było, w którym ja w ogóle tak naprawdę miejscu jestem. Po prostu mam 12 oczek od markera do markera, żeby się nad tym zastanowić, co ja źle zrobiłam, w którym momencie źle zrobiłam, ewentualnie cofnąć się do markera, jeżeli nie potrafię znaleźć błędu i zacząć od nowa, tak? No i musimy po prostu też sobie liczyć okrążenia, w którym jesteśmy. Ja to sobie robię elektronicznym licznikiem, także zawsze pamiętam, wiem, w którym okrążeniu jestem i co akurat mam robić. Ale moim zdaniem to akurat taki fajny sposób jest, żeby się nie pogubić, tak? Co 12, tu plastikowym mam zaznaczone początek, koniec okrążenia, a metalowymi mam po prostu co 12 oczek zaznaczony raport. Tak, bo jak już mówiłam, tam gdzie opowiadam o wzorku liście, nasz raport ma szerokość 12 oczek, a wysokość 24 rzędów okrążeń. I co jeszcze mogę powiedzieć Wam? Jak zrobię te listki, teraz nie wiem, czy zrobię tylko jeden raport 24, czy może zrobię na 48, no to już tam nieistotne, czy będzie jeden czy dwa, ale chyba zrobię jeden, żeby po prostu było tak, jak jest wszędzie, tak, po jednym raporcie. To jeszcze kawałeczek będę robiła Zwykłym jerseyem. Zakończę. Chyba będę musiała zakończyć Francuzem, żeby mi się to nie zawijało, ale ten Francuz jakoś mi tutaj nie pasuje w żaden sposób. Nie wiem, pomyślę jeszcze, jak zakończyć. Może zakończę kawałkiem po prostu wzorku listków. O, tak jak tutaj to jestem w szóstym okrążeniu, to może 6 okrążeń, po prostu taki ala ażurek czy coś, żeby było. I zakończę, albo po prostu jeszcze jednym całym listkiem. Nie wiem, zobaczę standardowo, jak to umie, wszystko wyjdzie w praniu w trakcie robienia. Ale uważam, że zakończenie sukienki takim niepełnym wzorkiem chyba by było nawet nie najgorsze. Ale w tym momencie jeszcze jest za krótka, bo jest dosłownie przed kolano, a ja chcę, żeby była kawałeczek za kolano, także jeszcze te kilka centymetrów na długość zrobię. Chciałabym Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, moim zdaniem bardzo ważną przy tym projekcie. Zakańczanie sukienki, tak? Już zamykam oczka i oczka zamykam bardzo, bardzo luźno. Czekaj, nie uciekam, nie uciekam z kadru. Mega luźno oczka zamykam. Widzicie? Wyciągam takie gigantyczne pętelki. O, widzicie? Bardzo, bardzo super luźno zamykam. A dlatego, ponieważ tutaj są listki, które ogólnie są luźnym wzorem i widzicie, się naciąga i jeszcze nawet mogę luźniej to zamykać. Jeszcze bardziej wyciągać oczka. Teraz weźmiemy się za wykończenie dekoltu. Do tego użyję takiego srebrzystego kordonka. No niestety jest już przewinięty i nie mam pojęcia, jak się nazywa, ale na pewno był kupiony u Mariolki. Tego jestem więcej niż pewna. Wykańczam po prostu najprostszym sposobem, jaki znam. Jedynym sposobem, jakim znam, bo ja i szydełko się nie lubimy. Po prostu, żeby jakoś to tam wyglądało, chociaż trochę miało ręce i nogi. Panie, które są bardziej zaprzyjaźnione z szydełkiem, na pewno coś ładniejszego wymyślą i coś ładniejszego zrobią. A ja na szydełku potrafię zrobić tylko łańcuszek. Nic wymyślnego. Co z tego wyjdzie? Nie wiem. Życie i pranie pokaże.
Witajcie, już tradycyjnie dwa słowa na temat ukończonego projektu. Nie podoba mi się dekolt, bardzo mi się nie podoba, bo ja i szydełko to naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo się nie lubimy. Te wykończenie jest okropne, więc no niestety to nie będzie w 100% moje dzieło, tylko poproszę moją mamę, aby mi jakoś ładnie to wykończyła. A ja kiedyś, kiedyś, kiedyś może się przekonam do szydełka, żeby samemu sobie to robić. Ogólnie sukienka jest mega wygodna, jest super, bardzo mi się ona podoba. W zeszłym roku taką, nie wiem czy kojarzycie, brązową sukienkę, taką ceglaną brązową, próbowałam zrobić tutaj właśnie z nadmiarem tkaniny, aby maskowała brzuszek. Tym razem mi się udało, nie dodawałam w jednym punkcie na zasadzie dekoltu fali, tylko tutaj od razu już pod samymi piersiami zaczęłam dodawać w okrążeniach, także sukieneczka wyszła fajna, luźniejsza, coś naprawdę fajnego. Teraz tak. Listki, zastanawiam się, czy by nie lepiej wyglądały, gdyby nie były pod piersiami, a nie na piersiach, ale fajnie to teraz tak no, współgra trochę z tymi rękawkami. No ale ogólnie mi się podoba, tak? Wykończenie dołu w listkach też mi się podoba, także no naprawdę nie jest źle. Długość akurat minimalna, wymagana dla mnie, żeby się czuć komfortowo. Byłaby troszeczkę krótsza i już bym się nie czuła komfortowo. Także utrafiłam z długością minimalną dla mnie wymaganą. Sukienka no, była robiona z 4 nitek i podejrzewam, że na lato może być troszeczkę za ciepła. Jest teraz wiosna, dzisiaj dokładnie jest fajna pogoda, jest jakieś 11 stopni, także już czuję się, no nie, że niekomfortowo, ale jest mi ciepło. Jest mi bardzo w niej ciepło, troszeczkę tak dusznawo, ale zacznijmy od tego, że ja jestem osobą, ostatnimi czasy bardzo jest mi ciepło, nieważne czy są mrozy, czy nie ma tych mrozów. Ja na krótki rękawek, najlepiej bez czapki, szalika, bez kurtki. Ogólnie jest mi ostatnio bardzo, bardzo ciepło, niezależnie od pogody. Także nie wiem, może zdadzą egzamin te 4 niteczki. Jest bardzo fajne, elastyczne. Nie wiem, kurczę, chciałam nosić ją w lato, ale nie wiem, czy dam radę. To chyba tylko będzie dla mnie taka wiosenna, ale ja będę śmiesznie wyglądała, tak? Wszyscy kurtka czy coś, a ja w takiej sukience wyskoczę, bo jest mi ciepło. Ale dobra. Także tyle o mnie i o moich W problemach. Sukieneczka, no jestem jak na razie najbardziej chyba ze wszystkich. To jest moja trzecia i jestem naprawdę z niej zadowolona.